Wejdź do wehikułu czasu swojej wyobraźni i ustaw pokrętła na tak zwane ciemne wieki. Sama nazwa przywołuje obrazy mrocznych zamków, brudnych chłopów i świata pogrążonego w ignorancji. Ale historia, jak to często bywa, lubi nas zaskakiwać. Średniowiecze wcale nie było zastygłą prowincją. To był czas olśniewających innowacji, barwnej kultury i zagadek, które do dziś pozostają nierozwiązane. Więc, drodzy odkrywcy, czy jesteście gotowi wyruszyć w podróż w samo serce średniowiecza? Odrzućmy utarte schematy i poznajmy prawdziwe historie, pełne dziwnych strojów, osobliwych zwyczajów i codziennego życia ludzi, którzy wcale nie byli aż tak różni od nas. Wyobraź sobie, że spacerujesz ruchliwą ulicą czternastowiecznego Londynu. Co przyciąga twój wzrok? Może buty, skórzane pantofle z tak długimi i spiczastymi czubkami, że mogłyby służyć zarówno jako broń, jak i jako powód do rozmowy. To były poulaines, absolutny hit mody wśród średniowiecznych mężczyzn. Niektóre buty wystawały kilka cali poza stopę, będąc symbolem statusu i, nie ukrywajmy, pewnego średniowiecznego sznytu. Nie wszystkim się to podobało. Duchowni patrzyli krzywo na te ekstrawaganckie buty, twierdząc, że przez nie trudno było klęczeć podczas modlitwy. A jednak nawet niektórzy klerycy nie potrafili oprzeć się tej modzie. Za styl trzeba było jednak zapłacić. Archeolodzy odkryli, że niemal jedna trzecia bogatych średniowiecznych szkieletów wykazuje oznaki haluksów, bolesnych deformacji stóp, które najprawdopodobniej były efektem noszenia tych modnych, ale niezbyt praktycznych butów. Wśród zakonników odsetek był jeszcze wyższy. Wygląda na to, że pogoń za stylem kosztem wygody to historia stara jak świat. Kiedy ludzie brali ślub w średniowieczu? Odpowiedź jest tak różnorodna, jak sami ludzie. Średnio mężczyźni żenili się około dwudziestego roku życia, natomiast kobiety często wychodziły za mąż pod koniec nastoletniego wieku. Jednak zasady były elastyczne, kształtowane przez lokalne zwyczaje, rodzinny majątek i czujne oko kościoła. Prawo kanoniczne ustalało minimalny wiek – dwanaście lat dla dziewcząt, czternaście dla chłopców. Zaręczyny mogły się zdarzyć jeszcze wcześniej, zwłaszcza wśród szlachty, gdzie małżeństwo było równie często kwestią polityki i majątku, co miłości. Dla większości jednak małżeństwo było sprawą praktyczną, sojuszem rodzin, sposobem na zabezpieczenie przyszłości i czasem skokiem w nieznane. Życie w średniowieczu nieustannie niosło ze sobą groźbę konfliktu. Szkolenie do walki zaczynało się wcześnie, często poprzez gry, turnieje i pozorowane pojedynki, które doskonaliły umiejętności potrzebne w prawdziwej wojnie.
We wczesnym średniowieczu szkolenie było nieformalne, wynikało bardziej z konieczności niż z dyscypliny. W późnym średniowieczu zaczęły pojawiać się szczegółowe podręczniki walki, co odzwierciedlało rosnącą złożoność taktyki wojskowej. Mimo że armie stawały się coraz bardziej zorganizowane, idea stałej, zawodowej siły zbrojnej była rzadkością. Dopiero w połowie piętnastego wieku, podczas wojny stuletniej, Francja stworzyła jedną z pierwszych stałych armii w Europie, świadectwo tego, jak bardzo zmieniła się sztuka wojny. A co z kobietami? Choć ich główne obowiązki często skupiały się na domu, życie kobiet wcale nie było ograniczone tylko do tej sfery. Podczas żniw pracowały razem z mężczyznami w polu. Szlachcianki natomiast polowały, zarządzały majątkami, a nawet broniły zamków podczas oblężeń. Średniowieczny świat był skomplikowany, a role kobiet były równie różnorodne jak samo społeczeństwo. Niektóre kobiety zostawały wpływowymi ksieniami, zarządzały dużymi wspólnotami zakonnymi, a nawet doradzały królom. Inne, jak Hildegarda z Bingen, zdobyły sławę dzięki swojej wiedzy, muzyce i naukowym obserwacjom, udowadniając, że życie intelektualne nie było zarezerwowane tylko dla mężczyzn. Żaden średniowieczny jarmark ani dwór nie był kompletny bez muzyki. Wkraczali minstrele i trubadurzy, wędrowni artyści, którzy ożywiali wieści, opowieści i pieśni. Jedni recytowali epickie historie o bohaterach i bitwach, inni tworzyli własne wiersze, akompaniując sobie na lutniach, harpach lub wczesnych skrzypcach. Ich muzyka była ówczesnym odpowiednikiem mediów społecznościowych, roznosząc wiadomości i rozrywkę po całych królestwach. Trubadurzy z południowej Francji wymyślali nawet nowe formy poezji i pieśni, które wpłynęły na europejską literaturę na całe stulecia. Oto zagadka. Gdybyś mieszkał w średniowiecznej wiosce, czy wiedziałbyś, który jest rok? Dla większości odpowiedź brzmiałaby nie do końca. Mało kto umiał czytać lub pisać, a numeracja lat miała niewielkie znaczenie w codziennym życiu. Liczył się rytm pór roku, czas siania, zbierania plonów, świętowania religijnych uroczystości. Mnisi i urzędnicy królewscy pilnowali upływu lat, ale dla przeciętnej osoby czas odmierzały cykle, a nie liczby. To kalendarz kościelny z dniami świętych i świętami był prawdziwym zegarem wsi. Pielgrzymki były wielkimi przygodami średniowiecza. Ludzie podróżowali tygodniami lub miesiącami, aby odwiedzić święte miejsca, mając nadzieję na cud albo przebaczenie.
Zobaczenie relikwii, kości świętego, drzazgi z krzyża świętego było największą atrakcją. Nie było kas biletowych, ale pielgrzymi często składali ofiary, zarówno jako znak pobożności, jak i wsparcie dla Kościoła. Autentyczność relikwii bywała czasem wątpliwa, ale ich siła wywoływania podziwu była jak najbardziej prawdziwa. Pielgrzymki pomagały też szerzyć idee, sztukę, a nawet nowe potrawy po całej Europie, bo podróżnicy wracali z opowieściami i pamiątkami z dalekich krain. Średniowieczne manuskrypty przedstawiają rybaków z sieciami i wędkami, co dowodzi, że wędkarstwo było zarówno koniecznością, jak i rozrywką. Tymczasem świat finansów zmieniał się błyskawicznie. Katolickie zakazy lichwy, pobierania odsetek sprawiały, że Żydzi często zostawali bankierami, wypełniając ważną rolę w rozwijającej się gospodarce. W czternastym wieku pojawiły się nowe rodzaje bankierów – bankierzy kupieccy, pożyczkodawcy i depozytariusze. Każdy z nich musiał lawirować między handlem, wiarą a prawem. Dokumenty z Włoch i innych krajów pokazują, że egzekucja długów była poważną sprawą, czasem kontynuowaną nawet po śmierci dłużnika. Rozwój bankowości świadczył o świecie, który stawał się coraz bardziej powiązany, ambitny i nowoczesny, niż można by się spodziewać. Ludzie średniowiecza wcale nie byli odizolowani, stanowili część świata znacznie bardziej powiązanego, niż często sobie wyobrażamy. Szlaki handlowe ciągnęły się od angielskich portów aż po rynki Wenecji, a stamtąd towary i idee docierały nawet na Bliski Wschód i do Chin. Przyprawy, jedwabie i opowieści trafiały do średniowiecznych domów, zmieniając gusty i inspirując nowe wynalazki. Nawet zwykły widelec, dziś nieodzowny przy każdym stole, był średniowiecznym wynalazkiem, który potrzebował wieków, by przyjąć się w Europie. Przez długi czas ludzie jedli nożem, łyżką i rękami. Gdy widelec w końcu się pojawił, niektórzy uważali go za skandalicznie wyrafinowany, dowód na to, że nawet najmniejsze zmiany potrafią wywołać wielkie dyskusje. Średniowieczne miasta również były cudami pomysłowości. Londyn, Paryż i Florencja tętniły życiem dzięki rynkom, uniwersytetom i cechom rzemieślniczym. W tej epoce powstały pierwsze uniwersytety, takie jak Bolonia czy Oksford, gdzie studenci prowadzili debaty na temat filozofii, medycyny i prawa. Wielkie katedry ze swoimi strzelistymi łukami i witrażami były nie tylko miejscami kultu, lecz także ośrodkami sztuki, nauki i życia społecznego.
Do ich budowy potrzebna była zaawansowana matematyka i inżynieria, a ich piękno do dziś budzi podziw. Średniowieczni inżynierowie budowali również akwedukty, wiatraki i koła wodne, wykorzystując siły natury w sposób, który przygotował grunt pod późniejsze rewolucje technologiczne. Nie zapominajmy o słowie pisanym. Chociaż większość ludzi nie potrafiła czytać, w średniowieczu stopniowo rosła liczba piśmiennych. Mnisi w cichych skryptoriach ręcznie przepisywali starożytne teksty, zachowując mądrość Grecji i Rzymu. Pod koniec średniowiecza wynalezienie druku miało wkrótce zrewolucjonizować świat, czyniąc książki, a wraz z nimi wiedzę, dostępnymi dla większej liczby osób niż kiedykolwiek wcześniej. Rozprzestrzenienie się papieru z Chin przez świat islamski do Europy sprawiło, że pisanie stało się tańsze i bardziej dostępne, napędzając cichą rewolucję w komunikacji. Więc następnym razem, gdy usłyszysz określenie ciemne wieki, pomyśl o tym świetle, które się przez nie przebijało, o śmiechu minstreli, odwadze rycerzy i uczonych, rękach, które wznosiły katedry i umysłach marzących o szerszym świecie. Średniowiecze to nie tylko most między starożytnością a współczesnością, było to osobne uniwersum, pełne barw, ciekawości i tej samej ludzkiej energii, która napędza nas do dziś. Dziękuję za tę wspólną podróż w czasie. Zachowaj w sobie zachwyt, bo kto wie, jakie jeszcze tajemnice odkryje przed nami historia.